Dzień dobry drodzy. Witam Was z tej strony, kanał Prawda o Prawdzie. W dobie pandemii ogólnoświatowej. Dawno się nie widzieliśmy, dawno nie rozmawialiśmy razem. Hmm. Chciałem taki krótki film nagrać, słuchajcie, jako że dzisiaj e, mamy, który to dzisiaj mamy? siódmego kwietnia, bodajże jutro ósmego jest e, pamiątka u Świadków Jehowy. E, chciałem wyjść z takim apelem do, do byłych, yy, obecnych Świadków Jehowy, szczególnie do obecnych Świadków Jehowy. Kiedy tak wszyscy na całym świecie jesteśmy pozamykani w domach, yy, kiedy tak naprawdę religia przestała istnieć, yy, w tym sensie, że instytucja kleru, czyli kogoś, kto jest nad tobą, między tobą a Bogiem, przestał istnieć, przestał mieć tak druzgoczący wpływ na twoje życie, ponieważ już cię nie kontroluje, to skorzystajcie z jedynej okazji, z jedynej szansy, jaką macie, być może raz w życiu. Jesteście zamknięci w domu jutro, bodajże jutro jest pamiątka u Świadków Jehowy. Weźcie Pismo Święte, przeczytajcie sobie fragment Wieczerzy Pańskiej, przeczytajcie sobie, jeżeli możecie, Ewangelię Jana, gdzie Pan Jezus mówi, że kto nie spożywa mojego ciała i nie, poje, nie, nie, nie pije mojej krwi, ten nie odziedziczy Królestwa Bożego. Weźcie z modlitwą, porozmawiajcie sobie z Nim i pierwszy raz w życiu nie oddajcie tego talerzyka i tego kielicha osobie obok, tylko podzielcie się nim, spożyjcie tam Wieczerzę Pańską. Tak naprawdę jak to powinno być. My też będziemy to spożywać, tą Wieczerzę Pańską. Chociaż ja osobiście uważam, że nie, że nie tylko raz w roku można ją spożywać. Można za każdym razem, kiedy się spotykamy jako, jako chrześcijanie, jako uczniowie Chrystusa. Dlatego proszę was, wykorzystajcie tą sytuację, wykorzystajcie tą szansę, jaką dał wam <laughs> Bóg teraz, w tej dobie kryzysu ogólnoświatowego, tego wszechobecnego strachu yy, przed epidemią. Yy, I połączcie się, połączcie się z Chrystusem, połączcie się z ciałem Jego, czyli, czyli z nami wszystkimi. Z, nikt was nie kontroluje, nikt was, na was nie doniesie. Jeżeli zrobicie to w domu, tam nie ma starszych ciała kierowniczego, tam nie ma nikogo, kto by mógł na was donieść, żebyście spożyli to. Weźcie sobie to pod uwagę. To był taki mój apel na koniec, na koniec tego kanału Prawda o Prawdzie, ponieważ jak wiecie, wielokrotnie mówiłem, że już nie chcę nagrywać filmów na temat Świadków Jehowy, atakować Świadków Jehowy, w ogóle poruszać tego tematu, dlatego to był ostatni, Ostatni film z tego kanału. Natomiast zapraszam Was na nowo otwarty kanał e, mój, który nazywa się Światło w Ciemności. Em, tam jeszcze nie ma teraz filmów. E, postaram się w tym tygodniu e, nagrać jakiś taki krótki vlog e, na temat, na temat właśnie tej sytuacji na świecie, która się dzieje, w jaki sposób sobie poradzić, e, w jaki sposób my jako chrześcijanie możemy to odebrać, e, czy to jest koniec świata, czy to jest, czy to jest coś, co jest napisane w objawieniu, w proroctwach, czy my jako chrześcijanie powinniśmy się tego bać, obawiać, w jaki sposób mamy do tego podchodzić. Będę chciał to poruszyć też z kwestii mojego zawodu. Właśnie jadę do pracy na dyżur. To już mój trzeci dyżur w ciągu, w ciągu sześciu dni, co drugą dobę jestem teraz w pracy, po dwadzieścia cztery godziny. Jeździmy w karetkach, ratujemy, wozimy tych wszystkich ludzi z koronawirusem i, i, i widzę ten wszechobecny strach, panikę w ludziach, w oczach. Sam też troszeczkę obawiam się tego, aby, aby nie przynieść tego do domu, a aby nie zarazić żony i dzieci, więc, więc jak sobie z tym radzić, jak sobie ja z tym daję radę, będzie wszystko na moim nowym kanale Światło w Ciemności. Zapraszam Was serdecznie, dziękuję Wam za te kilka lat tych filmów, które oglądaliście. Filmy pozostają oczywiście na kanale, każdy może sobie z nich korzystać do woli. Jeżeli ktoś chce się ze mną skontaktować, no to tam jest mail. Ja postaram się jeszcze bardziej teraz odpisywać na wszelkie informacje, wszelkie pytania. Także pozdrawiam Was wszystkich, dziękuję Wam za, za ten wspaniały okres, za to, że też to była, myślę, moje, taka, taka terapia dla mnie te ostatnie lata. Wyjścia z organizacji, poradzenia sobie z tym wszystkim, z ostracyzmem, z, z, z odnalezieniem swojej nowej ścieżki, nowej drogi, z pojednaniem się z Panem, oddaniem mu życia, znalezieniem takiego wewnętrznego spokoju. I tego Wam życzę, abyście, aby każdy z Was znalazł swoją ścieżkę, swoją drogę. I życzę Wam spokoju przede wszystkim w tych, tych ciężkich, krytycznych czasach <laughs> pandemii. Nie dajcie się, myjcie często ręce, nie obściskujcie się na razie, ale też nie wariujcie, nie izolujcie się od ludzi, e, tych najbliższych, utrzymujcie z nimi kontakt. Dzisiaj mamy możliwość e, utrzymywania kontaktów e, mailowych, e, messengerowych, skype'owych e, i tak dalej, i tak dalej. Także, ale